Służąc jako prezes Światowej Rady Instytutu Yad Vashem, miałem zaszczyt spotkać się z Janem Pawłem II. Jan Paweł II był naszym gościem w Instytucie Yad Vashem i spędziliśmy razem może 6 godzin, ręka do ręki. Do dzisiaj czuję jego ludzkość, jego gorąc. To się czuje, to nie tylko się nigdy nie zapomina, to się czuje, to w sercu. To jest w organizmie już, tak? Przepiękne rozmowy, oficjalne i nieoficjalne. Nigdy, nigdy tego nie zapomnę. Nigdy w życiu nie zapomnę tego człowieka. Ja dokładnie pamiętam jego oczy. Człowiek, że ma tyle do powiedzenia, ale tak z taką cierpliwością słucha innych. Jego wielkość Jana Pawła II jest znana jako wybitny teolog, wybitny naukowiec i profesor teologii w Polsce, jako odważny, mądry i bardzo inteligentny kardynał w Polsce, jako jeden z najlepszych, najważniejszych, najciekawszych papieżów w historii chrześcijaństwa. Naród polski jest dumny, że miał takiego bohatera światowego. Ale mówiąc szczerze, my, polscy Żydzi, też jesteśmy dumni, bo wyjeżdżając z Polski do Izraela przecież ja mam mojego kraju, ja mam moją ojczyznę, żyję w Izraelu. Ja wyjechałem z Polski mając 11 lat, moje całe życie spędziłem w Izraelu. Ale przeważnie większość Żydów pochodzących z Polski, my tak pół na pół. <laughs> I dla nas to, że Polak został wybrany jako papież, to nam coś dodało, <laughs> chociaż jesteśmy Żydami. Jan Paweł II, człowiek odważny, człowiek, męcz, używając żydowskie słowo. A być męczem na takim świecie to nie każdy nie jest męcz. Wracając do okresu zagłady, człowiek, że ratował innych, człowiek, że był sprawiedliwy wśród narodów świata, człowiek jako młody student czy uczeń w takim przyjacielstwie, sercem otwartym do swoich kolegów Żydów.
I jednak w Polsce, w której istniał wtedy antysemityzm, przeważnie w kościołach. A on był całkiem innym. Było dużo takich Polaków. A Jan Paweł II był jeden z najważniejszych jeszcze przed jego służbą w Watykanie. Także no, potem jako lider, jako człowiek numer jeden na świecie chrześcijańskim, katolickim, on kontynuował tradycję Jana XXIII. Otwarte serce do żydowskiego narodu. Dlatego ja dokładnie wiem i nie powiem wam skąd, co napisał papież Jan Paweł II na swojej karteczce, włożąc ją do tych między kamieniami ściany płaczu. Ten mur naszej świątyni spalonej temu 2000 lat, do tej ostatniej ściany. Mniej więcej tak, dokładnie tak. Przepraszam naszych braci starszych za niesprawiedliwość ze strony ich braci młodszych, chrześcijan. Jaką odwagę człowiek powinien mieć? Jakie poczucie głębokiej sprawiedliwości? Ile jest takich na świecie? I to jest może w najintymniejszej sytuacji, używając metafory, rozmowy Jana Pawła II z Bogiem. Tak? To się zaczęło tak. No, ląduje na naszym lotnisku. Nasze lotnisko koło Tel Awiwu jest na imieniu Dawida Ben Guriona. Ben Gurion, twórca państwa Izraela, Żyd z Polski, z Płońsku. Już tak zaczynamy. Tam na tej uroczystości, koło samolotu, witamy go. Kto wita naszego najważniejszego gościa, że kiedyś był w ogóle w Izraelu? Mieliśmy wszystkich, ja osobiście. Spotkałem wszystkich, od Clintona i Busha i no naprawdę, i Kwaśniewskiego, i Lecha Wałęsa, bardzo, bardzo ich lubi, nie ma sprawy. Ale Jan Paweł II na świętej ziemi, tak? Teraz wita go premier Ehud Barak. Premier Ehud Barak, matka z Warszawy, ojciec z Wilna, ale z tej polskiej części Wilna. Kto jeszcze? Naczelny rabin Izraela, rabin Israel Meir Lau z Piotrkowa, dziecko Holokaustu, mówiący po polsku. Shevah Weiss, <laughs> prezes Instytutu Yad Vashem z Polski.
Tam na lotnisku już mała Polska, tak? Wielka Polska. No a wizyta w Yad Vashem była od pierwszej sekundy, że Jan Paweł II przyjechał swoją limuzyną do Yad Vashem. To dramat. Bo tam można skoncentrować wszystko w tych godzinach. Tak? To jest Instytut Pamięci 6 milionów zamordowanych ludzi, Żydów. Między innymi 1,5 miliona dzieci. Tak? Między zamordowanymi wszyscy z Europy. Znaczy część to też byli Żydzi z północnej Afryki, że mieszkali we Francji, ale to już z Europy. Teraz na polskich ziemiach, na tych wyspach niemieckich, ja podkreślam, na polskim morzu, tak, wyspy niemieckie, zamordowano prawie 4 milionów Żydów. Bo nie tylko 3 miliony i 200 tysięcy Żydów z Polski, ale pchali wszystkich Żydów tutaj do Polski, bo to było logistycznie, było im wygodnie, tak, wygodnie. Tym kanibalom, tym bandytom, faszystom niemieckim. Tak? Spotkanie, a to byli chrześcijanie. Chrześcijańska Europa zdradziła nas, starszych braci. Ja czasami pytam się i opowiadałem o tym, mówiąc tak nieoficjalnie z Janem Pawłem II, bo mieliśmy dużo czasu między nami. Między jedną i drugą i trzecią uroczystością, cały czas razem ręka do ręki. Ja potem dodam coś osobistego całkiem. Ja mówiłem, że u nas są sprawy bardzo skomplikowane, mówiąc o religii. Cały czas nadajemy pytanie, gdzie był wtedy Bóg? Gdzie był Bóg? Czy On wyjechał na wakacje? Czy wziął sobie urlop? Ja tak mówię do Jana Pawła II. Jako wierzący. Ja nie jestem nie Epikurus i nie jestem ateistą. Tak? Co się stało? Ale wtedy dodałem jednak, ja mam małą odpowiedź. Może jego świętobliwość na pewno ma lepszą odpowiedź. Ja wiem, że jednak Bóg był wtedy w sercach sprawiedliwych wśród narodów świata. W sercach Bartoszewskich, Sendlerowej, w sercu Jana Pawła II i innych. Bardzo dużo Polaków.
To Jan Paweł II, akurat zaczęła się już druga uroczystość, pomówimy o tym później. No ja czekam, ale już niestety <laughs> bym chciał bardzo rozmawiać jeszcze raz z Janem Pawłem II w tej sprawie. No na pewno myślał dużo w tym kierunku, bo to jest taki znak pytania, znak krzyku. A potem Ehud, jak wszyscy wiemy, Jan Paweł II był wielojęzykowy. On bardzo inteligentny człowiek. To po angielsku mój przyjaciel, premier Barak, pyta się Jana Pawła II, ja mam plan wysłać Szewacha Weissa, profesora Szewacha Weissa do Polski jako ambasador. Jak on mówi po polsku? Tak się pyta. No to Jan Paweł II mówi, dość dobrze, ale będzie lepiej. Ale to prawda, <laughs> wtedy jakoś, no ja wyjechałem z Polski jako dziecko, myśmy mówili między sobą po jidysz, po żydowsku teraz. Te 11 lat, że spędziłem w Polsce, 3 lata, 3,5, prawie 4, nie mówiliśmy w ogóle. Nasz język to było milczenie, bo myśmy byli schowani w stajni, w piwnicy, w stodole. Dlatego ja podkreśliłem na uroczystości w Jedwabnem, że ja znam inne stodoły też, będąc już, służąc tutaj już jako ambasador. Także słabe polskie, taki biedny, taki skaleczony, nic. No teraz mi się zdaje, mówi trochę lepiej. Także jeszcze niedobrze, bo polski język jest bogaty, przepiękny, wielopiętrowy, jak drapacz chmur, tak? Ale jednak się mówi. Ale wtedy mówiłem tak dość słabo, ale to przepięknie, to prawda i nadzieja. To jest Jan Paweł II, prawda? Dość dobrze. Nadzieja, będzie lepiej. Znaczy każde zdanie. Nie było jednego zdania niepotrzebnego. I zawsze taki mądry sarkazm, ale bardzo ludzki. Sarkazm, że wychodzi z mądrości ludzkiej, a nie z cynizmu. Przepiękny człowiek. Myśmy się wszyscy zakochali. <laughs> Był sondaż o popularności, bo u nas w Izraelu tak jak było w Polsce, jak na całym dzisiejszym świecie internetu, tak sondaże cały czas dość dobre. No to tak, pytali się różne pytania. Jaką popularność ma Jan Paweł II w Izraelu? Mój drogi, ja się wstydzę powiedzieć jaką, bo to jest po stalinowsku. 96%, nie? To wygląda jak... <laughs> To są wybory w innych państwach, tak? Totalitarnych. Byli zakochani w nim. A to nie jest prosta sprawa, moi drodzy, bo Chrześcijan i Polak. U nas jeszcze istnieje taki antypolanizm, że jest duchowym, intelektualnym odwetem po tych dwóch pokoleniach stracone pokolenie dialogu między nami po wojnie. To ludzie nie zapominają, że nas wypędzono z Polski w 1968 roku. Nie zapominają. Polska sobie zepsuła stosunki z narodem żydowskim po wojnie. A teraz idzie dobrze, teraz super. Bardzo dobrze. Idziemy, ja wiem, ja też dołożyłem do tego, ja wiem, do tej rzeki pogody. I mi się zdaje, że ja też mam jakiś mostek osobisty. I to była moja misja, będąc tutaj ambasadorem. Ja sobie wybrałem Polskę jako stolicę Warszawy z mojej służby, bo miałem różne alternatywy. Pierwszy papież, że wszedł do synagogi żydowskiej protestem i z prośbą wybaczenia w Rzymie, to był Jan Paweł II. Tak? Nie wolno zapomnieć tego. Kiedy tam był zamach w Rzymie. On był dla nas symbolem <coughs> żywym tolerancji na tym świecie. Czasami sobie myślałem, żeby taki człowiek miał czas, żeby przyjechał na 2 tygodnie na Bliski Wschód i postanowił, ja zrobię tutaj pokój. Może by się to udało. Akurat byłem z moją świętej pamięci, moją małżonką, że niestety już nie żyje. Byliśmy na jakiejś wycieczce, na jakimś przepięknym statku, ja wiem, taki cruise. Dla nas to był statek miłości. Jeszcze byliśmy taką, już nie tak młodą parą, ale myśmy wtedy z Hajfy, mi się zdaje, do Wenecji. I wtedy dowiedzieliśmy na statku, na tym okręcie przepięknym, że został wybrany papież Polak. Aha. Moja żona, mówiąc szczerze, była dość obojętna, bo jej rodzina pochodzi z Litwy. Okej. Ale ja byłem bardzo zadowolony, tak spontanicznie, chociaż że wtedy myśmy nie mieli stosunki dyplomatyczne z Polską. I byliśmy dość wściekli na Polaków, co oni sobie pozwalają. Po tym wszystkim, po tylu latach wyrzucić nas z Polski. Było okropnie. To mi się bardzo nie podobało. Ale jednak. To żona mówi do mnie, Szewach, co się stało? Co jest? On jednak Polak, nie Żyd. Powiedziałem tak, ale nasz. To pamiętam. <laughs> Nasz. A? To są sprawy bardzo głębokie. Wracając do naszej tożsamości żydowskiej.
Istnieje też tożsamość polsko-żydowska. To jest ta tożsamość. Bardzo głęboko. Chrześcijanizm ciekawi mnie, religię ciekawią mnie, co się dzieje w Europie ciekawi mnie, co się dzieje w Izraelu, jakie stosunki mamy z Watykanem podczas służby Jana Pawła II jako papież, nasze stosunki Jerozolima, Watykan się bardzo, bardzo zmienili i poprawili. A będąc przewodniczącym Knessetu, będąc posłem, będąc członkiem Komisji Spraw Zagranicznych w Knesecie długie lata, to cały czas się ciekawiłem tą sprawą. Ale to osobiste spotkanie, to dramat. Osobiste. Na przykład. Skąd pan jest? Pyta mi się Jan Paweł II. Ja mówię, ja z Borysławia. On mówi tak, on tak, Borysław, Borysław, tak tam, tak blisko do Truskawca, do Drohobycza, to znaczy blisko, bliziutko. Dość daleko z Wadowic, ale mniej więcej 450-500 kilometrów. Papież mówi, wieczorem ja idę do mapy, 480 kilometrów. Ja sobie myślę, taki człowiek, już niezdrów, ma na głowie tyle, taką odpowiedzialność, fenomenalna pamięć. A to jest też ludzkie, bo można się pytać, skąd pan jest i nie czekać na odpowiedź i iść dalej. Nie. I to cały czas, jak pokazałem panu, ręka do ręki. Pan nie może sobie wyobrazić, jakie poczucie ma człowiek, jeżeli papież trzyma go za ręce, jeszcze raz kilka minut, jeszcze raz kilka i ręka powoli na moje ramienie, bo ja trochę prowadziłem, on jednak razem z kardynałem Dziwiszem też, cudny człowiek. Ach, takie wrażenie już wtedy zrobił na nas. Taki mądry. I czuć było tą chemię między Janem Pawłem i Dziwiszem. To jak naprawdę duchowo jak bliźniacy. Ja cały czas patrzyłem, co się dzieje. Oni się rozumieli jeden z drugim, nie mówiąc, tylko patrząc się jeden na drugiego. I to była bardzo delikatna misja. Przecież wiemy dokładnie, jak to wyglądało.
Panie ambasadorze, czy Ojciec Święty przeżył mocno tą wizytę w Yad Vashem?
Ja widziałem łzy w jego oczach. Yad Vashem. No co trzeba dalej mówić? Ja też miałem łzy w oczach. Przecież to są minuty, że człowiek czuje, jakby trzymał w swoich rękach kawałek historii. To są te minuty. Nie ma takich godzin, to są minuty, sekundy.
Papież bardzo inteligentny człowiek. On przyjechał z bardzo dobrą wiedzą, dokładnie jak wygląda wszystko. Znając bardzo dobrze religię żydowską, znając bardzo dobrze historię, znając bardzo dobrze, jak wygląda konstytucja państwa Izraela i społeczeństwo. To nie jest człowiek, że przyjeżdża z brakiem wiedzy. Nie, wszystko. Ale mówiąc szczerze, był też dyplomatem i to w porządku, bo jednak trzeba być z Żydami i on jest i był, ale nie przeciwko Arabom. I to jest przepiękne. Na jego spotkaniu wspólnym z tymi szejchami, imamami, tymi świętymi muzułmańskimi i rabinami w Jerozolimie. Mi się zdaje, że to było jedyne pokojowe <laughs> spotkanie na Bliskim Wschodzie w ostatnich 50 lat. Ile wtedy mieliśmy? 52 lata. Jako państwo. Dzisiaj 59, tak?
A jak pan teraz patrzy na tą wizytę, na tą pielgrzymkę Ojca Świętego?
Tęsknię do niego, tęsknię do tej wizyty. Dzisiaj jest gorzej. Wtedy w ogóle jeszcze, chociaż już była intyfada, ale jeszcze była jakaś nadzieja, że będzie dobrze. Dzisiaj sytuacja nasza jest beznadziejna. I mówiąc szczerze, on mnie brakuje jako człowiek, nie tylko jako Żyd. Jan Paweł II był w Izraelu zawsze, zawsze kochany. A jego wizyta w Yad Vashem, jego łzy, jego otwarte serce do nas, jego wizyta koło ściany płaczu, ale przeważnie w instytucie Yad Vashem, to był dramat dla wszystkich Izraelczyków. Prawdziwy. Do dzisiaj pamiętamy go. Z kim rozmawiam? Jan Paweł II. Wow. On nie jest naszym papieżem, przecież rozumiemy się, tak? Ale on, Jan Paweł II, jest naszym bohaterem. To dużo. Ja miałem w roku 1965 okropny wypadek. Straciłem prawie życie. Samochodowy. I prawdopodobnie ostatnie słowa w radiu, w samochodzie, że słyszałem przed wypadkiem, to było o tym, że nasz były premier Moshe Sharett już jest bardzo chory, że już umiera. Ja byłem nieprzytomny 13 dni w szpitalu. Żona mi potem opowiadała, że ja cały czas, jak się zbudziłem, trochę na 5 minut, Pytałem się, co z Moshe Sharetem? To mnie ciekawiło. Nie o swojej sytuacji, bo nie wiedziałem, że jestem w niebezpiecznej sytuacji. Taki miałem tydzień, dwa, mówiąc o Janu Pawła II. Każdą godzinę do radia, do telewizji. Co słychać, co się dzieje. I do ostatniej minuty miałem nadzieję, że jeszcze przeżyje. Tak jakby był naprawdę moim ojcem. Takie rodzinne poczucie. Naprawdę. Ja się nie wstydzę. Tym jest różnie.
A inni jak reagowali?
W Izraelu bardzo. Cały czas na pierwszym miejscu w wiadomościach, mówiąc szczerze. Cały czas. Radio, telewizja, cały czas. Tu była jakaś głęboka, głęboka sympatia. On rozmawiał, Jan Paweł II rozmawiał z naszym premierem. No ja byłem tłumaczem. <laughs> Potem miał przepiękne spotkanie z tymi, że on ratował, i z profesorem Israelem Gutmanem, i z tymi swoimi przyjacielami, Żydami, że jeden mieszka, mi się zdaje, w Paryżu czy w Stanach, i z tą panią, że on ją ratował, że on ciągał na plecach, tam mi się zdaje gdzieś w województwie świętokrzyskim, że on ją wtedy uratował, bo ona była głodna, tak, i on ją przeniósł na plecach z jednego wagonu do drugiego już po wojnie, ale też takie czasy, te jeszcze niewyraźnie, te kilka dni po wojnie, tam jeszcze wojna trwała, ale tam już nie. I to było przepiękne spotkanie po tym. Tam w Yad Vashemie, na tej uroczystości smutnej, był taki chór. Młode, przepiękne dziewczyny. Ja wiem, szkoła z liceum. Mamy to zdjęcie, zobaczycie go. I kogo tego chóru on stał może półtora minuty. Te głosy, te pieśni. Mnie się zdaje, to część tych małych, młodych dziewczyn przepięknych przyjechali z Rosji, z różnych, ale oni wyglądali bardzo po żydowsku. Te warkocze, przepiękne oczy. Mnie się zdaje, że to mu przypomniało jego młode lata. Może jego koleżanki, koledzy z jego szkoły w Wadowic tak samo wyglądali. Ja się nie pytałem co, bo to było oficjalnie już. Ale byłem koło niego i przedstawiłem, macie to zdjęcie, przedstawiłem ten chór. On był wzruszony. I tam była jedna pieśń, to była melodia hasidowska. Całe kol haolam kulo gesher car echad. Cały świat jest wąskim mostem, ale nie wolno się bać. To jest Hasida z Breclawa, takie kol haolam kulo.
Na pewno ta melodia przypomniała mu młode lata.
Panie ambasadorze,
Na pewno, nie pytałem go się.
jak pan był tłumaczem tej rozmowy z premierem, duże wrażenie Jan Paweł II zrobił na premierze?
Macie przemowy premiera. Ja chcę podkreślić, że premier, mój Ehud Barak, <laughs> on zmienił swoją przemowę. On był pod takim głębokim wrażeniem, że to, co on sobie przygotował, położył na bok i mówił tak serce do serca. On był pod takim głębokim wrażeniem po tym spotkaniu. Ja wiem to dokładnie, bo ja miałem tą oficjalną przemowę i słyszałem dokładnie, co on mówi.
Czy są jakieś takie rzeczy, które może pan zdradzić z tej rozmowy, którą pan tłumaczył?
Nie były takie oficjalne, były takie trochę no, takie kulturalne też. Jan Paweł się ciekawił, skąd rodzina, potem jak sytuacja w Izraelu, potem kilka słów o Instytucie Yad Vashem, to z panem Avnerem Shalewem, że jest dyrektorem Yad Vashem. Takie, mniej więcej.
Czy na koniec papież coś panu szczególnego powiedział?
Nie było końca. To nieskończone.
Ostatnia rzecz. Katolicy modlą się do Jana Pawła II za wstawiennictwem Jana Pawła II. A gdyby pan miał coś przekazać Janowi Pawłowi II, gdyby była taka oczywiście możliwość, to co chciałby pan powiedzieć?
O, ja mogę mówić spontanicznie, tak jak cały czas rozmawiam z wami? Tak bezczelnie, po żydowsku, po galicyjsku? Nasz kochany, wróć do nas.